Z tej strony Epokawerci i dzisiaj chciałabym wam tylko taki komunikat, że jeśli ktoś ma z was Google Talk na telefonie, to możecie do mnie pisać w prywatnych, w ogóle tak. I mnie zapraszać, zrobimy sobie taką konferencję do pisania, bo niestety komputer nie działa, jak zobaczycie. Nie jest, w ogóle nie jest zdolny, jest do... Mm, nie chce się włączyć. No a wszystko nagrywam z telefonu. Telefon ma bardzo ładny aparat. No i możemy się zobaczyć na Google Talk. Zapraszam y, na mój Google Talk. Y, zaraz Wam podam nazwę. Chwileczkę. vera kropka dwa tysiące małpa w p kropka p r p l. No i zapraszam, pogadamy sobie, popiszemy, pogadamy, może też będzie można. No, tutaj jest taki, albo możecie spróbujemy, z, niektórzy mogą być z Was na komputerze, a niektórzy na komórce. No to dobra, no to na razie dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, na razie i cześć.